Te, instruktor.
Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live or die. The starlight, I will be chasing a starlight until the end of my life. I don't know if it's worth it anymore. Hold you in my arms. I just wanted to hold you in my arms. My life, you electrify my life. Let's conspire to ignite all the souls that would die just to feel alive. I'll never let you go if you promise not to fade away, never fade away.
Wunderbar.
Ja chciałam powiedzieć, że tu jest zajebiście pięknie.
Nie spodziewałam się.
Nie spodziewałam się, że w Tyrolu we wrześniu mogą być takie widoki. No właśnie jakby.
Ja też, ja też. Ja tym bardziej się nie spodziewałam, że we wrześniu w Tyrolu zobaczy mi taki lodowiec.
Będą takie krajobrazy. A lodowiec jest... A tym waszym się pewnie da zrobić takie zbliżenie na lodowiec.
Ej, no kurde, jak weszło w
Hold you in my arms. I just wanted to hold you in my arms. Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live or die. I'll never let you go if you.